Jest, ludzie! Jest! Skończyłem! Skończyłem, naprawdę. Tam już skończyłem, jest wszystko ustawione. Booster, tory, wszystko, naprawdę. I to tyle krwi poszło, tyle czasu, ty, tyle narzekania, tyle za, załamań nerwowych. Cały prawie tydzień to robiłem, bo już od piątku. Jest! W końcu! Ten trud się opłacił, bo teraz mogę szybko i bezpiecznie podróżować do swojej bazy po respawnie. A teraz pierwszy oficjalny zjazd. Mam nadzieję, że nic nam nie, nie przeszkodzi. Tutaj jest booster podwójny, już zainstalowany. I jedziemy. Woohoo! Coś tak. Niezbyt. Tutaj. Oby nie skręcał. To było dziwne. Ale dobra. O, już dojeżdżamy, czy przeżyje? Wózek, czy przeżyje wózek? Chyba przeżyje. Yeah! Jeszcze na górę. Yeah! Teraz mogę powiedzieć. Mission complete. Oh, yes! Yes, yes, yes! Jeszcze została mi jedna rzecz. Ale nie chcę was już torturować um, tym. A więc wam powiem, że powiem wam, że chciałem tam zrobić przełącznik, żeby móc sobie tam, tam będzie baza taka postojowa, jak wam już wcześniej mówiłem, na, na wiecie co, um, bo tam jest jaskinia ta ogromna z mnóstwem, gdzie jest mnóstwo surowców. Ale dobrze. Pierwsza kol kolejka zrobiona. Mogę powiedzieć, że czuję się, czuję się dumny. Jestem z siebie dumny. Nigdy nie robiłem czegoś równie nudnego i paskudnego i tak przyprawiające mnie o zawroty głowy. Nie zawroty głowy, tylko mdłości. Bazar spaw nowa. Nie, zrobię tak. Spawn. Tak, tak to się pisze. No. I dobrze jest. A, już wiem, co chcia- muszę zrobić jeszcze. Muszę ustalić dokładnie, gdzie jest mój punkt respawnu. I to będzie taki bonus, bo muszę się zabić w jakiś wymyślny sposób.
Um, od razu mówię, że w następnym odcinku prawdopodobnie dokończę Mob Tower i być może zrobię, jeśli, jeśli mi starczy czasu, jeszcze w następnym odcinku magazyn, bo naprawdę muszę go zrobić, bo to jest tragedia bez niego. A tak ogólnie, no to jestem z siebie dumny, naprawdę. Nie sądziłem, że to będzie takie mordercze, ale się udało. Jezu, ile tego jest. Oj, jeszcze tutaj diamenty, diamenty i lapis lazuli. Yes! Jestem, jestem naprawdę zadowolony. To było owocne mimo wszystko. Oj, jeszcze żelaza. Jeszcze żelaza. Jeszcze. Ja. Dobra. Co ja jeszcze chcę zrobić? A no tak, mam się zabić. No to odłożę cały ekwipunek i do was wrócę. Nara. Okej. Obiecałem, że zabiję się w jakiś wymyślny sposób. I wiem, jak to zrobię. Um, zrobimy... Zrobimy coś, co ja nazywam płonącą kometą. O Jezu, muszę rozwalić ten kamień. Żeby wejść nasze, na naszego Mob Towera. Dajesz Minecraft? Dajesz, no nie? Dajesz, no nie? Ale szybciej. Dobra. O Jezu, nie widzę drabinki. A chyba tu jest. Tak, tutaj jest. Mam tylko nadzieję, że nie spalę przy okazji dachu. A dobra, wo- wolę nie ryzykować, że dach mi spłonie. No to... Pa, pa! Yeah. Zabiłem się. Ja zrobiłem to po to, żeby ustalić punkt respawnu dokładnie, bo ja nie pamiętam przecież. Dobra. To będzie ten punkt. Nawet może zrobię jakąś wieżyczkę. Dobra. Będę wiedział, że to jest ten punkt. Okej. Dobra, i wypróbujemy po raz pierwszy Um, taką sytuację. Teraz jest sytuacja, że niby um umarliśmy, bo naprawdę umarliśmy i kurde! Muszę mieć wózek tutaj. Dobra, mam na szczęście żelazo. Ale na przyszłość muszę pamiętać o tym. Żelazo zostawię, bo się jeszcze kiedyś przyda. Na pewno. Dobra, ale na, jakby tu nie było żelaza, to bym miał problem spory. Ale dobra. I jedziemy! Woohoo! Dajemy. Oj nie, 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 już. Nic z tego. Jezu, coś mamy jakąś koncepcję? Dobra, jak będzie mi się nudziło, to coś z tym zrobię. Żeby tutaj, wiecie co, to wracało na swoje miejsce, bo ja prawdopodobnie nie będę zbyt często jechał w tą stronę, tylko zazwyczaj będę jechał z respawnu do bazy, a nie z bazy do respawnu. Dobra. Nie zatrzymuj się, proszę. No, dajesz. No tutaj to już nie wytrzyma, założę się. Mówiłem. Kurde! No i nie dojechał. Wózki... Ej, co? Co? What, what are you doing? <sighs> Wózki są poje... Pip. Za przeproszeniem. Dobra, pójdę już tylko po ten kubełek z lawą, który zostawiłem. I zobaczę. No i zakończę ten odcinek, bo już macie go serdecznie dosyć, ja też. Już tutaj kolejek. Mam na razie ich dosyć. Na pe- nie! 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 No. Dobra.